Witam. Tym razem omówię nie mój film. Warto poczytać komentarze pod tym filmem, bo dużo z nich jest trafnych, typu jak na początku projektu sobie strzelić w kolano, albo jak pokaz, jak nie projektować urządzenia. Krótko, o co chodzi? Projektują sterownik trzy osoby, z tego co tu widzę i się zorientowałem. Taki, no termostat do grzałek. I powiem tak, to nie jest projekt na trzy osoby, to jest projekt na pół osoby. To taki projekt w jeden dzień może jedna osoba zrobić. Nie mówi to o napisaniu softu. Oni zaczęli w zły sposób. Wymyślili sobie, robimy coś i zamiast zobaczyć, co mamy w książkach, czasopismach, w internecie na ten temat, takie gotowce po prostu sobie poszukać, to oni próbują koło wynaleźć na nowo i robią to w zły sposób. Na dzień dobry sobie ubzdurali, że w takiej konstrukcji grzałki mają być sterowane napięciem przemiennym. Nie wiem czemu taki, a nie inny wybór, ale okej, no niech będzie, chcą przemienny, takie może mają grzałki na 230 i nie chcą użyć triaków, tylko coś nowoczesnego, czyli MOSFETów. No i tu się w sumie wpakują w poważne problemy, skomplikują konstrukcję, podwyższą koszty, więcej będą mieli roboty przy pisaniu softu. Oczywiście nie ma sensu, aby film oglądać w całości. Będę tu tylko się zatrzymywał przy fragmentach, gdzie będzie jakiś schemat. Pierwszy błąd, jaki tu może widzicie. Po co te diody? Przecież diody pasożytnicze w MOSFETach, które tu są, mają parametry mniej więcej
Które służą jako w oproszeniu przekaźnik. Teraz się zastanawiamy, jak ten przekaźnik
takie same jak tranzystory. Chodzi o prąd, moc, więc nie ma potrzeby stosowania tu dodatkowych diod. To jest po prostu niepotrzebne dublowanie. Podwyższają koszty. No, nie wiem, jaki to ma cel. Jedziemy dalej. Zobaczcie, w co się tu wpakują generalnie przez to, że używają MOSFETów.
Mikrokontroler. No tutaj jest spora przesada, bo armata na wróbla. No wybrali z zapasem, to akurat jest dobry pomysł, bo nigdy nie wiadomo, co nam przyjdzie do głowy jeszcze później dodać, ale władować tu... O, jeszcze zobaczę, co tu jest. A, to mamy zasilacz. No zasilacz to LM1086 z pamięci. Ciężko mi tu powiedzieć, czy to... No nie, impulsowy gdyby był, to by miał tu gdzieś jakieś dławiki. Więc wybrali liniowy, zasilanie 12 V. No to nie jest zły pomysł, tam jest planowany wyświetlacz TFT, LCD, więc podświetlenie, pobór prądu się zwiększy, tu będzie niepotrzebnie się wydzielać moc. Poza tym, skoro tu mamy kreska 3.3 V, to po co mamy w sprzężeniu zwrotnym, mamy jakieś sprzężenie zwrotne i to z potencjometrem. No to już to kompletnie do mnie nie trafia. Może tu zobaczę, jaki to jest. No STM32 F7 6 coś tam. Tu gdzieś pokazywali też notę tego procka. No 2 mega flesza do takiej pierdóły. No duża przesada. Drugi STM, który ma służyć do komunikacji USB. Tu tutaj będzie to dalej. No nie wiem, mając potężnego STM-a, który ma zapewne USB,
I później całe informacje Porozmawiajmy o timeline'ie. Na początku były założenia. I założenia były takie, żeby troszeczkę
dokładać drugi procek. No tak robią arduinowcy, jak sobie nie mogą dać rady, to zadania dzielą przez użycie kilku procków. Tam jeszcze co do zabezpieczenia USB można mieć zastrzeżenia.
Mikrokontroler dla obsługi tego wszystkiego i później całe informacje wysyła po USB.
O.
Porozmawiajmy.
Chociaż to będzie dalej, bo to, co jest dobre w tym, że coś tam wymyślają, analizują i modyfikują tą konstrukcję, czy to upraszczają, czy dodają dodatkowe zabezpieczenia. To jest dobry kierunek. No tylko, że na samym początku popełnili ten błąd, że zamiast korzystać z gotowych rozwiązań jakichś sprawdzonych, gdzieś tu będę widział, jest konwerter poziomów na USB, nie wiem po co w ogóle.
Przecież wszelkie procki w tym momencie mają zapewnioną odpowiednią konwersję, czy one są zasilane z 5, czy z 3, 3 V, czy nawet z 2 V. Więc nie mam pojęcia, po co jeszcze tam konwertery poziomów. Gdyby wzięli jakieś gotowe wzorce, problem by się, że tak powiem, sam rozwiązał.
PCB i Pierwszy PCB, on obsługuje tylko konwerter ADC, żeby w razie czego móc zachować modularność, bo jakby to są te komponenty, które
No niestety, ale film oglądałem kilkanaście dni temu.
podzieliliśmy na płyty PCB. Pierwszy PCB, on obsługuje tylko konwerter ADC, żeby w razie czego móc zachować modularność, bo jakby to są te komponenty, które
Przy okazji od razu wam powiem, płytka czterowarstwowa. Po chu nie mam pojęcia. Naprawdę, no, to nie jest tak skomplikowane, żeby aż cztery warstwy były potrzebne. Niepotrzebnie pchają się w koszty i komplikują sobie życie przy ewentualnym uruchamianiu, usuwaniu konkretnie błędów.
I tak samo mamy tutaj odseparowane, że SPI służy tylko do karty SD i do mikrokontrolerów, a łączenie się inwentarza z mikrokontrolerem. Planujemy
To jest prawdopodobnie do termopar. No i to akurat dobry pomysł, skorzystać z gotowych przetworników, nie kombinować tego na jakichś wzmacniaczach operacyjnych i potem czytać przez ADC, bo to nie ma po prostu sensu. Konstrukcja będzie duża, będzie problem z kalibracją, czasochłonna, kosztowna. No i pytanie po pół roku, czy nadal to wszystko będzie stabilne. Chwali się, że stosują gdzie się da zabezpieczenia obwodów wejściowych układów. A to jest temat bardzo często pomijany, nawet w konstrukcjach, nie powiem profesjonalnych, tylko które są dostępne w sprzedaży. Tu nie pamiętam, o co chodziło.
USB, ale z jedną z płytek łączymy power z USB.
Będzie po dwóch rzędach te nasze piny i też będzie możliwość taka, że jak na przykład po przewodach będą jakieś takie różne dziwne rzeczy się będą działy, że nie będzie chciał się komunikować, czy będą problemy, to można złożyć jak taką kanapkę do naszej płytki.
HMI poszło do kosza, bo to jest generowanie kolejnych kosztów, a jak widzę po waszym feedbacku, niby jesteście tradycjonalistami, że chcecie mieć fizyczne przyciski i ja też taki jestem. Nienawidzę ekranów dotykowych przy maszynach, z którymi
No tu dalej te...
Na dwa i to wtedy mamy do wyboru kilkaset modeli tranzystorów Co na nasze parametry.
Tak.
Ale sama płytka ma ograniczenie do 4 A przy maksymalnym obciążeniu. Docelowo będą tak naprawdę dwa obwody 230 V. Pierwszy, który będzie wchodził na wejście zasilacza, kolejny, który będzie bezpośrednio będzie odprowadzona wiązka przewodów do sterowania grzałkami.
Cały czas
Tu jeszcze nie wiem, czy trafię dość szybko. Pojawiły tam się poważne błędy. No jeden z nich zauważył, ale to łatwo wywnioskować, że nie potrafią nawet korzystać z noty katalogowej, czyli taka, jak to się mówi, radosna twórczość. To jest jakieś zabezpieczenie. O, to o to mi chodziło. Ale zaraz to jest zabezpieczenie. Nie, to nie, znaczy to nie jest konwerter poziomów, więc to nie jest to, no chciałem zwrócić uwagę, że konwerter poziomów USB. No, stabilizatory liniowe, no. Dobre 20 lat temu, nie teraz. No chyba że tu są jakieś super precyzyjne pomiary, gdzie szumy mają znaczenie. O, tu mamy konwerter poziomów do jakiegoś...
Jednym zasilająco ma data plus i data minus. One też są na 5 V w przewodzie. Nie, bo to jest to zabezpieczenie, ale jeden z kolejnych układów tutaj jeszcze jest przez konwerter logiczny, poziomów logicznych, dedykowany do modułów komunikacyjnych. Czyli to na wypadek, jak będzie zwarcie jakieś i ktoś by przeciął kabel, przepalił go lutownicą przy pracy, nic się nie stanie.
Jak się dał 5 V na linię komunikacyjną, to nic się nie stanie, bo mamy taki buforek, nie?
To bo i tak pracujemy na 5 V na komunikacyjnej.
Tak, jest gaz na...
3 V było do
No dzień dobry. Po co ten konwerter? Bo być może tu same gniazdo dalej jest USB, a używają tam UARTA, ale po diabła konwerter, w roli niby zabezpieczenia przed uszkodzeniem przez 5 V, skoro STM-y generalnie wszystkie wejścia akceptują napięcia do 5,5 V. To oznacza, że oni po prostu w ogóle nie mają obycia w tych mikrokontrolerach. A druga rzecz, nie przeczytali noty katalogowej i to pierwszej strony. Bo gdyby przeczytali, to by wiedzieli, że nie ma potrzeby stosowania konwerterów poziomów. Ogólnie można powiedzieć, to są po prostu lamerzy. Tu jest temat, na który
W świecie łaciatego mamy proste zasady. Kupuj kartony mleka, wypłata czeka.
jedna z osób zwróciła uwagę.
Weź udział w loterii mleka Łaciate i zyskaj szansę na wygranie wypłaty rocznej.
Czyli ten MOSFET się załączy, ale wtedy popłynie 12 V stąd i nagle mamy tutaj 12 V, a tu mamy na bramce mamy 3 V, czyli jest mniejsze, czy ten MOSFET się wyłączy tutaj?
No właśnie, nie ma szansy to zadziałać.
Czyli właśnie jak Państwo widzicie, jakaś oscylacja nagle dziwna.
Mhm.
Czyli ja proponuję tutaj zastosować MOSFET typu P, gdzie tutaj będzie przez rezystor podane na bramkę napięcie 12 V, więc ten MOSFET będzie cały czas włączony, będziemy po prostu zbierali GPIO mikrokontrolera do masy,
Tu może już zatrzymam, bo to sobie obejrzycie dokładnie. Wywody, no tak, kombinujemy, no na różne sposoby ten problem można rozwiązać. Mogą być drivery, może tu być po prostu otwarty kolektor, ale prawdziwy otwarty kolektor, a nie udawany przez bramkę trójstanową, czy tam przez STM-a. I to wszystko, te wszystkie problemy są spowodowane tym, że chcą użyć CMOS-ów zamiast użyć triaków plus optotriaków załączanych w zerze, ewentualnie droższych, jak już tak lubią te MOSFETy SSR-ów, przekaźników. Także ta pierwsza decyzja na początku stosujemy MOSFETy wywołuje tu lawinę problemów, z którymi sobie jakoś tam próbują poradzić, ale widać, że praktyki to oni nie mają i nawet nie potrafią czytać not katalogowych. Teraz tu też, tak, tu też jest błąd na tym schemacie. Ten tranzystor powinien być odwrotnie.
I gdyby gościu notę katalogową wziął tego drivera, no niestety drivery kosztowne, bo nie chcą triaków. Kosztowne drivery i nawet noty nie zobaczyli tego drivera, gdzie jest pokazane, jak podłączyć to poprawnie. I teraz kolejny problem, jaki mają, to muszą wykryć przejście napięcia sieciowego przez zero. I tu się pchają w jakieś izolowane, no nie wiem, to nie ma symbolu, to czy to, a to czy tak, sterowanie MOSFETami izolowane musi być, czyli pchają się w drogie drivery, ale też wykrywanie zera tu gdzieś dalej będzie temat poruszany, gdzie jakieś wzmacniacze izolacyjne, cudawianki, znowu koszty niezłe. O, widzę, że tu jest napis neutralny, więc tu pewnie jest izolowany wzmacniacz. No to trochę kosztuje, a jeśli już, to można to zrobić tak naprawdę na transoptorze i kilku elementach. No najprościej transoptor odpowiedni z diodami włączonymi przeciwsobnie plus rezystor, ale wtedy są duże straty na rezystorze. Można to rozwiązać w inny sposób. Bardziej, no więcej elementów, ale za to mniejsze straty mocy. Tam dojdzie tranzystor. Ale po co tak kombinować? Gdyby użyli triaka i optotriaka, mają wszystko załatwione. Załączanie w zerze mają załatwione. I tak dobrze, że zrobili sterowanie grupowe, a nie fazowe. Także chwała im za to, że chociaż tego błędu nie popełnili, że nie sterują fazowo. Tu zdaje się, to wykrywanie zera będzie w całości pokazane. No i sobie zobaczcie, jakie koszty są tych układów. To wszystko byłoby niepotrzebne. Znaczy to jest wykrywanie zera. To natomiast będzie, jak się domyślam, sterowanie załączaniem no czegoś tam.
Nie bardzo widzę sens, żeby ten film jeszcze raz oglądać i tam każde, że tak powiem, słowo sprawdzać, bo podstawowy błąd to uparcie się, że to muszą być MOSFETy. Chcą być nowocześni, ale nie tu, gdzie trzeba. Gdyby sterowali grzałkami 24 V i to najlepiej napięciem stałym, to wszystko byłoby proste jak budowa cepa. Ale chcą sterować 230 V, a wybrali po prostu złe rozwiązanie. Więc no generalnie powiedzmy tok myślenia jest w porządku, ale to gdy na przykład klient mi takie założenia rzuca, że mają być MOSFETy, próbuję mu powiedzieć, ja bym użył triaków z optotriakami albo SSR-ów. Nie, muszą być MOSFETy. No dobra, klient chce, płaci, jego sprawa. To generalnie wtedy to, co oni tu robią, ma sens, ale przecież to oni sami sobie ten głupi pomysł oni wymyślili. Takie głupie założenie. No i widać, że nie czytają not katalogowych elementów, które chcą użyć, bo ta sprawa 5 V akceptowania przez STM-a to nie jest ukryta gdzieś tam głęboko, tylko na pierwszych stronach o tym się pisze, więc konwertery poziomów po diabła w roli zabezpieczenia. No i tu powiedzmy mieszane uczucia, czy te wykrywanie zera, jeżeli już muszę robić, to czy dać specjalizowanego scalaka, czy kombinować na transoptorze. Tu by trzeba się zastanowić. Na pewno na transoptorze będzie taniej w sensie kosztu elementów, ale powierzchnia na płytce będzie zdecydowanie większa. No i to by trzeba po prostu przemyśleć. Czy kombinowanie z jakimiś izolowanymi wzmacniaczami, bo na moje oko to jest wzmacniacz izolowany, czy to ma sens płacić 20 zł za jednego scalaka, skoro można to zrobić na transoptorze.
Także trudno mi powiedzieć, czy ten film można polecić, czy nie. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ogólnie kolejne iteracje i tok myślenia w uproszczeniach jest w porządku, ale no nie czytanie not katalogowych, nie zapoznanie się z rozwiązaniami już gotowymi, sprawdzonymi, to jest zły pomysł, bo dokładamy sobie roboty. A wystarczy po prostu zobaczyć, co tam, jak to inni robili i przeanalizować te inne projekty i wprowadzić w nich zmiany. Ja tak zwykle robiłem, że analizowałem inne rozwiązania, wyciągałem wnioski, wybierałem co najlepsze, pomijałem to, co złe i dzięki temu projekt można zrobić szybciej i lepiej. Także polecam ogólnie obejrzeć film i dajcie komentarz pod tym filmem, co uważacie o tych konstruktorach. No na pewno nie mają doświadczenia. Pewnie, tak jak ktoś tam w komentarzu napisał, że jedyne doświadczenie ich w projektowaniu to jest jakaś praca zaliczeniowa. Bo widać naprawdę brak tu obycia. I to w sumie mówimy o banalnym, naprawdę banalnym projekcie. No i przewymiarowanie mikrokontrolera ze 100 razy, no to też jest przesada. Zwykle się tak dwukrotnie przeskalowuje i to zwykle wtedy wystarcza. Ale powiedzmy 100 czy 50 razy, czy nawet 20 to już jest przesada, bo nie jest to tak, że oni przeskalowali, zamiast AVR-a dali STM-a, gdzie za te same pieniądze mają dużo większy procek, tylko wybrali stosunkowo drogi procek za tam jakieś powiedzmy 60 zł. Nie sprawdzałem konkretnie ceny, ale tak na podstawie innych o podobnym wyposażeniu to z 6 dych, a można by tu się zmieścić w procku za dyszkę. I to spokojnie, nawet z tym panelem TFT czy LCD. Także taki film, że tak powiem, ku przestrodze, ale też z pozytywnymi elementami. Także generalnie zachęcam do jego obejrzenia, wyciągnięcia wniosków. Do usłyszenia.